Pani poseł, jesteśmy na finiszu kampanii wyborczej. Dzienniki Polska Press opublikowały wyniki sondażu, z którego wynika, że ma pani szansę przeskoczyć nawet swoje koleżanki, panie minister Zalewską i Kempę. Wierzy pani w sukces ostatecznie i w nową pracę w Brukseli?
Powiem szczerze, że takich sondaży nie słyszałam, że mogę pokonać tutaj w tych wyborach panią minister Zalewską, panią Kempę. Czytałam sondaż rzeczywiście, który ukazał się w niedzielę, bodajże po południu. No powiem cóż, każdy wynik, im większy, tym większy sukces. I będę na pewno się ogromnie cieszyć, również z wyniku, jak i z pracy w Parlamencie Europejskim.
No właśnie, bo to jest pani podawana jako przykład osoby, która według sondażu na razie ma trzeci wynik na liście, ale tendencja jest jakby rosnąca, więc stąd jest ta moja spekulacja o drugim lub, no, przynajmniej o drugim miejscu. Natomiast jest pani też przykładem kandydata, który nie musi mieć jedynki, żeby zrobić dobry wynik. Pani startuje z siódmego miejsca i zupełnie to pani nie przeszkadza.
Nie, nie przeszkadza, bo jak pokazują nawet sondaże, świadomość mieszkańców Opolszczyzny, Polski zmienia się i jest coraz bardziej taka społeczność świadoma, że tak naprawdę to trzeba też patrzeć na osoby, co sobą reprezentują na danej liście. No i tak jak mówiłam też w jednym z programów, to nie miejsce na liście, a liczba głosów i to, kto kandyduje, jaką jest osobą, jak pracuje, to decyduje tak naprawdę o ostatecznym wyniku.
Sądząc po głosach, które docierają, ma pani życzliwość nawet kolegów z konkurencji, którzy mówią, że nawet jeżeli nie jest to ich lista, to dobrze, żeby kandydat z Opolszczyzny był w Brukseli. Jak pani przyjmuje te głosy sympatii od konkurencji?
No a jak można przyjąć? Bardzo się z tego powodu cieszę, że pomimo tego, że no niejednokrotnie byliśmy w ostrych sporach, takich w debatach, w dyskusjach, natomiast moją pracę, moje zaangażowanie dla województwa opolskiego doceniają i widzą i co najważniejsze, mówią o tym głośno. To jest naprawdę wspaniała chwila. Myślę, że jedna z takich najważniejszych chwil w tej kampanii.
W tym roku mamy dwie kampanie. Do Europarlamentu, kampania, która się teraz kończy, za pół roku do Parlamentu Krajowego. Gdyby to tylko od pani zależało, który parlament jest pani bliższy? Bo jest pani teraz posłanką z Opolszczyzny właśnie w Parlamencie Krajowym, a jednak kandyduje do Europarlamentu i to po raz drugi. To który parlament jest pani bardziej takim wymarzonym miejscem pracy?
Jeśli chodzi o wymarzone miejsce pracy, to kandyduję do Parlamentu Europejskiego naprawdę świadomie, dlatego że uważam, że w Parlamencie Europejskim należy wprowadzić mnóstwo bardzo ważnych zmian i uważam, że jestem osobą, która również takie zmiany może zagwarantować. W Parlamencie Polskim pracuję już od ponad 3 lat. Naprawdę ta praca dla mnie była ogromnym, bardzo też takim na początkowej fazie trudnym doświadczeniem. Natomiast dzisiaj spoglądając wstecz, cieszę się i jestem też dumna, że mogłam właśnie w tym procesie takich wielu zmian w naszym państwie uczestniczyć czynnie, nie biernie, a czynnie. I również zmiany te, które zachodziły w tych ponad 3 latach na Opolszczyźnie, mam tutaj na myśli szereg bardzo ważnych inwestycji drogowych, obwodnic, między innymi obwodnica Kędzierzyna-Koźla, ale też Praszki, Olesna. Były wczoraj podpisywane umowy w Urzędzie Wojewódzkim, Myśliny, Niemodlina, obwodnica Brzegu z przeprawą mostową, czy też zadbanie o to, żeby nasi mieszkańcy, zwłaszcza w tych miejscach, gdzie najbardziej tego potrzebują, żeby jednak odczuli też wsparcie w postaci nowych miejsc pracy. To jest bardzo ważne i myślę, że każdy poseł powinien właśnie podchodzić w ten sposób i ten moment, kiedy ja osobiście składałam ślubowanie w naszym polskim Sejmie, to był dla mnie bardzo ważny moment. Czułam ogromną odpowiedzialność i myślę, że też nie będzie inaczej, kiedy będzie mi dane zostać europosłem.
Jedną z częstych wad niektórych europosłów, wymienianą zresztą często w mediach, jest brak znajomości języków obcych. Pani jest nauczycielką niemieckiego, to chyba z tym nie będzie problemu.
Nie, akurat z językami nie mam problemu. Jak wiadomo, chyba wszystkim z wykształcenia jestem germanistką. Mam kwalifikacje zarówno pedagoga, jak i też tłumacza, zarówno tłumaczenia konsekutywne, pisemne. Można tutaj powiedzieć, jestem w pełni przygotowana również do pracy w Parlamencie Europejskim, a też myślę, że wszystkim wiadomo, że tak najbardziej liczną grupą i taką grupą decyzyjną w Parlamencie Europejskim to jest właśnie grupa eurodeputowanych z Niemiec.
No to pani poseł, na koniec, jakby pani przekonała wyborców do głosowania na siebie? Ostatnie jakby przekaz, ostatnie myśli.
Ja powtórzę moje hasło, które miałam w 2015 roku. Jestem osobą skuteczną i wiarygodną. Bardzo proszę, szanowni państwo, o głos 26 maja właśnie na siódemkę na liście Prawa i Sprawiedliwości, czyli Katarzynę Czochara.